Białobóg i Czarnobóg, tajemnicza para słowiańskich bóstw, która miała symbolizować odwieczny konflikt dobra i zła, światła i ciemności, życia i śmierci. Ich imiona mówią wszystko. Białobóg, biały bóg światła, i Czarnobóg, czarny bóg mroku. Ale czy naprawdę istnieli w wierzeniach dawnych Słowian? Tego do końca nie wiemy. Jedni uważają ich za prawdziwe bóstwa, inni za późniejsze wytwory legend i wpływ chrześcijańskiego dualizmu. Mimo to ich postaci mocno zakorzeniły się w wyobraźni i symbolice. Białobóg miał być opiekunem wiosny, życia i szczęścia. Przynosił światło, nadzieję i ciepło. Wyobrażano go jako młodzieńca o jasnych włosach, błękitnych oczach i białej szacie, czystej jak poranek. Tam, gdzie pojawiał się Białobóg, budziła się ziemia, a ludzkie serca napełniały się spokojem. Czarnobóg był jego przeciwieństwem, panem nocy, zimy, śmierci i chaosu. Jego twarz kryła się w cieniu, a wzrok miał przeszywający jak mrok zimowej nocy. Przypominał starca w ciemnych szatach, takiego, który niesie chłód, przemijanie i niepokój. Razem tworzyli uniwersalny symbol dwóch sił, potrzebnych, choć tak różnych, jak dzień i noc, radość i smutek, narodziny i śmierć. Nie istnieli bez siebie, zawsze w ruchu, zawsze w równowadze.